Słuchajcie, na YouTube Studio. Idziemy do YouTube Studio. Jeśli YouTube Studio, co to jest za napis? Jeden. No jeszcze kolejny. Wejtytory 22 11 01 07 73 913. Michał Nowak, listopad 2022. I kolejny 29 października 2022. Co to je? Możemy przysłać serduszka. Aby kąty, wszystko. Dobra. Czyścimy się na polski. Co to jest? Ale klamka 29 10 20 22. Ale skin masz. Tu jest tak przysłany komentarz, ale już wszystkie komentarze są, wszystko. A po przykro mi, to są zostało w komentarzu. I jeszcze ostatni to reklam Biedronka 29 sierpień 2022. Uśmiechnięta serduszka. Co zostało wyedytowane do komentarzy, chyba są dawno ty. Dzisiaj zobacz odpowiedź. Dobra, już chyba są. Zostało komentarze. Statystyki mam wyświetlenie aż 59,4 tysiąca. A ponad już. Trochę wartości, no chyba są zgubione, bo tutaj subskrybenci trochę koncie. I tutaj na kanale YouTube Studio, no chyba już jest taka stumiących. Dobra, dzięki.